Dogan idzie odebrać córkę z domu Ekina, ale Kumru odmawia pójścia z nim, a Ekin wstawia się za nią. Zobaczcie, co będzie się działo w trzysta osiemdziesiątym szóstym odcinek serialu Zakazany owoc będzie można obejrzeć w środę, siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zostanie on wyemitowany na stacji T V P dwa o godzinie siedemnastej piętnaście, w trzysta osiemdziesiątym piątym odcinek serialu Zakazany owoc Kumru zaczyna pracować jako kelnerka. Handan pociąga Dogana do odpowiedzialności za wyrzucenie Kumru. W skrócie, co dzieje się w trzysta osiemdziesiątym szóstym odcinek serialu Zakazany owoc, Cagatay kłóci się z innymi rodzicami z przedszkola, a Yildiz się kompromituje. W jaki sposób Handan spotyka się z Enderem i prosi ją o pomoc w rozstaniu Dogana i Yildiz? Handan oferuje Yildiz dużo pieniędzy za opuszczenie Dogana. Mary idzie do restauracji Kumru, ale ona ją goni, bo to z jej winy znalazła się w takiej sytuacji. Kumru to siedziba Ekin, gdzie uczy ją, jak robić kanapki. Kumru idzie umyć ręce i w tym samym momencie dzwoni dzwonek do drzwi. Ekin idzie otworzyć. Widzimy Dogana, cześć. Ty chyba jesteś Ekinem? Tak. A ty, kim jesteś? Dogan Yildirim Kumru, ojciec, mówisz poważnie? Wiem, co się stało, chcę porozmawiać z córką? Możesz wejść tylko jeśli ona chce. Zaczekaj tutaj. Ekin zamyka drzwi pod nosem Dogana i wchodzi do środka, a Kumru pyta go, co jeszcze powinien zrobić. Twój ojciec tu jest. Jest pod drzwiami, czekasz, ale jak? Zostawiłeś mojego ojca pod drzwiami i przyszedłeś tutaj? Tak więc co? Jeśli nie chcesz tego oglądać, odeślę to, jesteś wspaniałą osobą, ale mojego ojca nie można tak łatwo odesłać, to będzie większy problem, pójdę z nim porozmawiać.
Kumru wychodzi, a Dogan pyta ją, czy wszystko w porządku, a Kumru ze złością pyta go, czy pomyślał, żeby ją teraz zapytać. Dogan odpowiada, że nie przyjechał na sparing, ale żeby zabrać ją do domu. Kumru stanowczo mówi mu, że nie wróci. No dalej, wystarczy. Wrócimy do domu i porozmawiamy w domu, co? Wstydzę się, że jestem kelnerką i martwię się, co jeszcze mogę zrobić? I moja mama wróciła. Po raz pierwszy sprawy wymknęły się spod twojej kontroli i doprowadza cię to do szału, w przeciwnym razie Dogan Yildirim nigdy nie złamałby słowa. Kumru, zaczynam się denerwować. Pojedziesz ze mną, nie będziesz mieszkać u Ezgiego i nie będziesz pracować w restauracji. Przedstawienie się skończyło, chodźmy. W tym momencie, a nie w drzwiach, pojawia się Ekin i mówi Doganowi, że lepiej niech wyjdzie, bo Kumru z nim pracuje i zostaje z nim. Dogan mówi Ekinowi, żeby się nie wtrącał, ponieważ rozmawia z córką, na co Ekin mówi mu, że są w jego domu. Ekin pyta Kumru, czy chce jechać z ojcem, a ona zapewnia, że nigdzie nie pójdzie. Dogan mówi córce, że popełnia błąd za błędem, a Kumru mówi mi, że to dla niej najlepsza decyzja, bo nie chce żyć pod jego kontrolą i niczego od niego nie chce. Dogan odchodzi bez słowa, Kumru ze łzami w oczach dziękuje Ekin, ponieważ po raz pierwszy ktoś ją stanął. Ekin oferuje Kumru pobyt w jego domu, ponieważ jest wiele dostępnych pokoi, a Emir również zostaje z nim. Kumru zgadza się tylko wtedy, gdy zapłaci mu za pokój. Dogan ze złością mówi Cetinowi, że Ekin zamknął mu drzwi przed nosem, ale nie wie, że może go zrujnować na jedną noc, ale bądź wdzięczny, że Kumru jest z nim. Cagatay jedzie odebrać Halitkę z przedszkola, gdzie ambitni rodzice denerwują się, że ich syn zna trzy języki, a także biorą udział w czytaniu dzieciom książek w przedszkolu. Cagatay mówi, że przyjechali także z matką Halitkę, aby uczcić dzieci. Cetin mówi Doganowi, że w mediach społecznościowych grozili Yildiz śmiercią, ponieważ podsłuchał rozmowę dziewcząt.
Tylko tego brakowało. Dogan mówi, co robić? Pyta Cetin. Porozmawiam z Yildizem i ci powiem. Dogan odpowiada. Dogan dzwoni do Yildiz, a ona mówi mu, żeby się nie martwił, bo to tylko nieszkodliwe komentarze w internecie. Dogan mówi jej, że dziś wieczorem będzie pracował do późna w biurze. Yildiz każe matce natychmiast usunąć jego fałszywy profil. Jednocześnie Dogan każe Cetinowi zająć się tą sprawą i zgłosić ją cyberprzestępczości, ponieważ ktokolwiek to zrobił, musi zapłacić. Handan spotyka Ender. Ender mówi Handanowi, że Yildiz jest powodem, dla którego Dogan i Kumru są w złych stosunkach, że Dogan stał się zabawką w rękach Yildiz, więc nie dba o swoją córkę. W takim razie naszym pierwszym zadaniem będzie oddzielenie Dogana i Yildiz, żeby już się nie spotkali. Mówi Handan. Chętnie pomogę, pani Handan. Mówi Ender, śmiejąc się z satysfakcją. Sedaj idzie i mówi Izel, aby przekazała Yildiz, że jego szef do niej dzwoni. Yildiz dzwoni do Cagatay i pyta, co się dzieje, a ten wyjaśnia jej, że w przedszkolu rodzice kaplana bardzo go denerwowali, mówiąc, że ich syn jest mądrzejszy od Halitken i byli bardziej zatroskanymi rodzicami, a tak nie jest. Jak? Kim oni są? Denerwuj mnie. Czekać. Idę. Yildiz jedzie do Cagatay, a on mówi jej, że jutro muszą iść do szkoły, a Yildiz natychmiast się zgadza. Cagatay jest zaskoczona, że się nie rozzłościła. Mówi mu, że zrozumiała problem i powinni zademonstrować swoją siłę. Cagatay i Yildiz wspólnie wybierają książkę, którą jutro przeczytają dzieciom. Akcja przeskakuje do wieczora w biurze Dogana, kiedy Meric wchodzi, przewraca wózek z jedzeniem i mówi Doganowi, że zdaje sobie sprawę, że on wciąż tu jest, więc zamówiła coś do jedzenia. W samą porę, po prostu robię się głodny. Dogan mówi, więc jednocześnie stajemy się głodni. Odpowiada Marysz i zaprasza Dogana, aby pomógł jej podać jedzenie na stół. W tym samym czasie Ender dzwoni do swojego ochroniarza i pyta, czy Dogan jest nadal w firmie.
Mówi jej, że Dogan jest nadal w swoim biurze, a Mary zamówiła jedzenie i poszła do niego. Wszystko idzie tak, jak chce. Ender jest usatysfakcjonowany i dzwoni do Handan, informując ją, że Dogana nie ma w domu, ale z Marysz w firmie. Handan odpowiada, że następnie uda się do Yildiz. Ender mówi jej, że jutro postąpią tak, jak ustalili. Handan jedzie do Yildiz i oferuje dziesięć milionów dolarów za zerwanie z Dogan. Yildiz mówi, że się zgadza, ale niech to będzie piętnaście milionów, żeby zabrać też matkę, bo dużo gada i pewnie nie będzie chciała jej w pobliżu, ale postanawia dać jej niewielką zniżkę w wysokości dwunastu i pół miliona, żartuje Yildiz i mówi Handanowi, że wyjście jest po lewej stronie. Handan ostrzega Yildiz, że będzie bardzo cierpiał. Rozumiemy, że Handan nagrała ich rozmowę z Yildiz i dała swojemu mężczyźnie, aby mógł ją trochę zredagować. Akcja przeskakuje na następny dzień. Mary idzie do restauracji Kumri i mówi jej, że przestraszyła się, gdy zobaczyła wiadomość i że nie powinna tu pracować. Kumri ze złością mówi jej, że to przez nią znalazła się w tej sytuacji, ponieważ wtrąciła się w coś, co nie było jej sprawą i gdyby nie rozmawiała z Cagatay, jej ojciec by jej nie wyrzucił. W tym samym czasie do domu Dogana przybywa policja zajmująca się cyberprzestępczością i dowiaduje się, że wiadomość została wysłana z jego domu. Boże, to już koniec z nami. Facet właśnie zaczął się w tobie zakochiwać. Czy on z ciebie nie zrezygnuje? Asuman mówi zmartwiona. Mamo, czy o tym teraz myślisz? Spodziewajcie się dużej prezentacji. Muszę coś wymyślić. Yildiz udaje się do Dogana, który jest z ludźmi zajmującymi się cyberbezpieczeństwem, i prosi go, aby kazał im iść. Ponieważ doszło do nieporozumienia, ponieważ jej matka była zdenerwowana na sąsiada, ale Halitken bawił się jej telefonem i przez pomyłkę wysłał jej wiadomość. Dogan mówi, że z nimi porozmawia i odeśle ich. Boże, co za dobry człowiek, zdał sobie sprawę, że go okłamuje, ale nic nie powiedział. Yildiz powiedziała sobie.